Witaj, droga duszo. Jeśli dotarłeś aż tutaj, wiedz, że nie był to przypadek. Dzieje się coś większego, coś świętego, co porusza twoje serce w tej chwili. Zamknij oczy na chwilę, oddychaj głęboko i poczuj. Poczuj wokół siebie delikatną, pełną miłości i serdeczności obecność aniołów. Są tutaj. Teraz. A dziś przychodzą z pilną wiadomością. Wiadomość, która pochodzi bezpośrednio z serca Twojego Ojca Niebieskiego, tego, który Cię stworzył, który znał Cię zanim jeszcze zaistniałeś na tym świecie i który obserwował każdą łzę, każdy uśmiech, każdą myśl zamieszkującą Twoją duszę. Dzisiaj aniołowie chcą, abyś zatrzymał się na chwilę. Niech słucha sercem. Pozwól, aby hałas świata przeminął i posłuchaj boskiego wezwania, które cicho rozbrzmiewa w Twoim wnętrzu. Ten film nie jest jednym z wielu. To zaproszenie z nieba skierowane do Ciebie, abyś się przebudził, abyś przypomniał sobie, kim jesteś, abyś na nowo połączył się z większą miłością, która nigdy nie przestała być z Tobą. Nie jesteś sam. Nigdy nie było. Nawet w najciemniejszych dniach, kiedy wszystko wydawało się stracone, było światło. Obecność. Delikatny szept, który mówił, jestem nadal tutaj. To światło jest miłością Ojca, aniołowie są Jego wiernymi posłańcami. Dziś mają oni jasną misję, przekazać przesłanie, które może zmienić bieg Twojego życia. I, droga istoto światła, to przesłanie musi zostać usłyszane teraz. Więc otwórz swoje serce. Pozwól, aby boska energia przepływała przez każde wypowiedziane słowo. Jesteś kochany. Jesteś ważny. Jesteś głęboko prowadzony. Żyjemy w czasach głębokich przemian. Ziemia wibruje na nowej częstotliwości, a przebudzone dusze są wzywane do większej misji. Wielu odczuwa niewytłumaczalną pustkę, tęsknotę, której nie da się nazwać, cichy ból, który krzyczy w ich piersi. I właśnie w tych momentach aniołowie są najbliżej. Przychodzą, by przypomnieć ci, że to uczucie jest głosem ducha wołającego o ponowne połączenie. To twoje wyższe ja próbuje ci przypomnieć, że jesteś czymś więcej niż ciałem i kośćmi, jesteś boską esencją odbywającą ziemską podróż.
Orędzie, które zostanie tu objawione, pochodzi z czystego i wiecznego źródła, Ojca w niebie. I On jest głęboko poruszony bólem, który nosisz w milczeniu. Widzi twoje najskrytsze myśli, twoje wewnętrzne zmagania, twoje pytania o to, dlaczego pewne sytuacje w twoim życiu się zdarzają. I dlatego w tej chwili Bóg wysyła do ciebie swoich aniołów, aby ci przypomnieć, że nic nie zginęło, że żadna łza nie poszła na marne, że nadal jesteś na właściwej drodze, nawet jeśli wszystko wydaje się rozpadać. Aniołowie nie przychodzą, by osądzać, lecz by objęci twoją duszę bezwarunkową miłością. Przychodzą, by przypomnieć ci, że jesteś dzieckiem światła, że zostałeś wybrany, aby być tutaj, teraz, w kluczowym momencie historii ludzkości. Ale żeby przesłanie dotarło do twojego serca wyraźnie, musisz pozbyć się obrony, strachu i pośpiechu. Odetchnij ponownie. Połóż rękę na klatce piersiowej. Poczuj, że ktoś do ciebie dzwoni. Ale to wezwanie nie dotyczy tylko słuchania. Chodzi o transformację. Chodzi o to, aby obudzić anioła, który mieszka w tobie. Mój synu, moja córko. Jestem waszym ojcem w niebie. A teraz jestem z tobą. Słowa te docierają do ciebie z najwyższą wibracją miłości i prawdy. A przesłanie, które następuje, jest święte. Zapomniałeś, kim jesteś. Ale ja, twój ojciec, nigdy o tobie nie zapomniałem. Wielu kroczyło bez kierunku, rannych, wyczerpanych, szukając na zewnątrz tego, co można znaleźć tylko w sobie. Ojciec Niebieski wysyła właśnie w tej chwili legion aniołów, aby naprawili to, co jest złamane w twoim sercu. Mówią ci, nie jesteś zapomniany. Nie jesteś zgubiony. Ból, który czujesz, jest prawdziwy, ale nie jest wieczny. Przeżyłeś próby, porażki i niekończące się noce. Ale to wszystko było dozwolone nie jako kara, ale jako oczyszczenie ducha. Jesteś jednym z wybranych, którzy mają zakotwiczyć światło w świecie, który woła o prawdziwą miłość. A aniołowie przychodzą, aby przypomnieć ci o twoim celu, służyć z miłością, żyć z wiarą i ufać boskiemu planowi, nawet jeśli go nie rozumiesz. Pilna wiadomość brzmi następująco.
Przestań się poniżać. Przestań się ukrywać. Świat potrzebuje światła, które niesiesz. Jesteś częścią większego planu. A ten plan wymaga waszej obecności, waszej odwagi i przede wszystkim waszego przebudzonego serca. Aniołowie kontynuują. Czas milczenia minął. Czas powstać jako dziecko światła. Nie bój się. Nie wątp. Nie oglądaj się za siebie. Jesteśmy z tobą. Na każdym kroku. W każdej decyzji. Każdej jesieni. Nie musisz nic robić, aby Bóg cię bardziej kochał. Ale możesz zrobić wiele, aby pamiętać o tej miłości i wcielić ją w życie. Ta wiadomość pojawia się teraz, ponieważ otwierają się drzwi, uwalniane są błogosławieństwa, zamykają się stare cykle. Ale żeby je przyjąć, musisz pozbyć się starego, strachu, poczucia winy i bólu. Musisz uwierzyć na nowo. Wierz w siebie. Wierzę w niebo. Uwierz znakom. Widziałeś je. Już je poczułeś. Czy słyszałeś swoją intuicję? Ale się zawahał. Teraz aniołowie mówią: nie wahaj się dłużej. To jest ten moment. Twoje życie może się całkowicie zmienić, ale musisz zrobić pierwszy krok w wierze. To jest wezwanie duchowe. Miłościwe ostrzeżenie. Twój ojciec wzywa cię do domu. A aniołowie są tutaj po to, aby poprowadzić cię ścieżką ponownego połączenia. Kiedy przesłanie to dotrze głęboko do twojej duszy, możesz zdać sobie sprawę, że coś się zmieniło. To tak, jakby bardzo stare wspomnienie, pogrzebane przez czas, zaczęło się budzić. To twój duch rozpoznaje prawdę tych słów. Oto moc światła. Ona nie musi krzyczeć. Ona po prostu wchodzi, dotyka i przemienia. Aniołowie dotykają teraz miejsc, które najbardziej bolą, nie po to, by powodować cierpienie, lecz by przynieść uzdrowienie. Szepczą: jesteś tego wart. Jesteś kochany. Zostałeś stworzony, aby być światłem tam, gdzie panuje ciemność.
Poczuj to. Umożliwić. Odbierać. Z każdą łzetą, która teraz spada, zostaje w nas zainstalowana nowa energia. Boska obecność jest w tobie. A jeśli na to pozwolisz, nigdy więcej nie będziesz sam. Aniołowie proszą cię, abyś zajrzał w głąb siebie i zdał sobie sprawę, że tym, co cię podtrzymuje, nie jest świat, to duch, który mieszka w tobie. Nie musisz rozumieć wszystkiego. Wystarczy zaufać. Pamiętać. Największe cuda zdarzają się wtedy, gdy oddajemy kontrolę i oddajemy podróż Bogu. A dziś mówi: moje dziecko, wróć do mnie. Nadal jestem Twoim schronieniem, Twoją drogą, Twoim domem. Być może zmagasz się z czymś od dłuższego czasu. Próbuję być silny, próbuję iść naprzód nawet bez siły. Być może płakał w tajemnicy, uśmiechając się na zewnątrz, podczas gdy jego serce krwawiło w środku. Nie jesteś w tym odczuciu odosobniony. Tysiące dusz przeżywa ten sam ból, czuje tę samą pustkę, mierzy się z tymi samymi lękami. I dlatego ta wiadomość jest tak pilna, ponieważ musisz wiedzieć, że możesz odpocząć. Możesz mi zaufać. Możesz się poddać. Aniołowie mówią: pozwól nam się Tobą zaopiekować. Pozwól nam owinąć Twoje serce wokół Ciebie. Nie musisz dźwigać wszystkiego sama. Właśnie teraz następuje proces głębokiego uzdrowienia. Wyzwolenie wykraczające poza słowa. Dotyka Twoich wspomnień, Twoich korzeni, Twojej historii. I przynosi ulgę. Ona przynosi pokój. Ojciec w niebie chce, abyś wiedział. Wszystko, co przeżyłeś, nie poszło na marne. Byłem z Tobą na każdym kroku. A teraz wysyłam moich aniołów, aby Cię podnieść. Droga istoto światła, dziś otrzymałeś jedną z najważniejszych wiadomości w swoim życiu. Przyszło to bezpośrednio z niebiańskiego tronu, poprzez aniołów, którzy nigdy nie przestali Cię chronić. Jesteś silniejszy niż myślisz. Kochany bardziej niż możesz zrozumieć. A Twoja podróż dopiero się zaczyna. Aniołowie będą nadal u Twego boku, dzień po dniu. A gdy poczujesz się osłabiony, pamiętaj, po prostu zadzwoń.
Po prostu otwórz swoje serce. Po prostu zaufaj. Niebo nigdy cię nie opuściło. I nigdy tak nie będzie. Jeśli ta wiadomość poruszyła twoje serce, polub ten film, podziel się nim z innymi osobami, które również potrzebują tego światła i zasubskrybuj kanał. Zbudujmy razem silną, pełną miłości i gościnności wspólnotę duchową. A jeśli poczułeś to w swoim sercu, rozważ dokonanie wpłaty za pomocą Super Dziękuję, dzięki temu będziemy mogli nadal przekazywać te anielskie przesłania tysiącom ludzi na całym świecie. Światła, pokoju i nieskończonych błogosławieństw dla Ciebie. Aniołowie są z Tobą. Zawsze.